Cześć, z tej strony Marcin Kalinowski ze Spiritland Medycyna Duszy. Dzisiaj opowiem Wam o szamanizmie. Czym jest, jak działa i czemu warto go praktykować. Zaczynamy. Szamanizm, słuchajcie, to tak naprawdę zestaw technik, które pozwalają nam na kontakt z niematerialnym światem, z inteligentnymi energiami, które są wokół nas, które w szamanizmie nazywa się duchami. Aby nawiązać ten kontakt, należy wejść w tak zwane szamańskie stany świadomości. One w zależności od tradycji szamanizmu, czy jest to współczesny szamanizm, czy szamanizm pierwotny, one pojawiają się w różny sposób. Ja na przykład najczęściej pracuję bębnem. To miarowe dźwięki bębna wprowadzają nas właśnie w taki stan, w którym nasz mózg wchodzi w tak zwane fale teta. Są to fale, które pojawiają się w naszym mózgu na przykład w stanach głębokiej świadomości. To jest taki stan gdzieś na granicy snu i jawy. Jesteśmy w stanie wówczas tak naprawdę właśnie zaobserwować te wszystkie, te, ten subtelny świat, który gdzieś jest wokół nas i którego na co dzień nie widzimy. Czemu warto praktykować szamanizm? Są tutaj właściwie dwa główne powody. Pierwszy to samopoznanie. Kontakt z duchami, kontakt z tymi inteligentnymi energiami, a w szamanizmie jest on możliwy, jest on bardzo interaktywny, pozwala nam, słuchajcie, pozyskiwać informacje na, na swój temat, na temat swojego życia. E, możemy się dowia-, dowia-, dowiedzieć, um, skąd biorą się nasze lęki, jak z tymi lękami pracować, skąd biorą się problemy w naszych relacjach, znowu, jak uzdrowić te relacje. W szamanizmie tak naprawdę jesteśmy w stanie pracować z każdym terytorium naszego życia. Nieważne jest, czy tutaj, nie wiem, chcemy uzdrowić jakąś traumę, czy na przykład pracujemy z obfitością, bo, bo chcielibyśmy mieć więcej zasobów, więcej pieniędzy. Tutaj w każdym aspekcie szamanizm jest w stanie pomóc. Te informacje pozyskujemy za pomocą tak zwanych podróży szamańskich, w których właśnie ten kontakt z duchami jest możliwy. Drugi bardzo ważny aspekt szamanizmu jest to tak zwane zasilenie sił życiowych. Podczas rytuałów, ceremonii w szamanizmie wokół nas zbierają się duchy. A że są to energie o wysokich wibracjach, o wysokich częstotliwościach, przebywanie w ich otoczeniu pozwala nam de facto naładować naszą bateryjkę, podnieść poziom swoich sił życiowych. Wtedy pojawia się siła, wtedy pojawia się charyzma, wtedy pojawia się chęć działania i jesteśmy w stanie wdrażać te wszystkie rzeczy, które pojawiły się nam właśnie z samopoznania, z podróży szamańskich. Czemu warto praktykować szamanizm? Jakość życia podnosi się znacznie, stajemy się szczęśliwi, żyjemy tak jak chcemy. Zapraszam.